Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Czy dzisiaj mnie słychać? Czy nie ma problemu z dźwiękiem? Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Wszystkim dzień dobry i witam, i cześć, i wszystkim tym, którzy jesteście w drodze, w podróży, bo widzę, że, że niektórzy są w drodze. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Co dzisiaj, co dzisiaj chcemy usłyszeć, co dzisiaj Bóg chce nam powiedzieć w ten poranek, czym zachęcić? Ja patrzę w niebo i, i co? I wiem, że Bóg jest. I dzisiaj chyba chcę o tym powiedzieć, że Bóg jest. Że my mamy tę taką wielką łatwość i dużą tendencję do tego, żeby, żeby ufać bardziej ludziom niż, niż Panu Bogu. Żeby zwracać się ze swoimi problemami do ludzi niż do Pana Boga. <clears throat> Że chcielibyśmy, może tak, chcielibyśmy, żeby ludzie rozwiąza- rozwiązali nasze problemy, odpowiedzieli na nasze pytania, pokazali nam kierunki, tak? I żeby ktoś to za nas zrobił. Nie wiem, ktoś przyszedł i te klocki we mnie poukładał. Ktoś przyszedł i dał mi siłę. Ktoś przyszedł i mnie przeniósł przez pewne rzeczy. Osobą jedyną, która może takie rzeczy robić, jest Bóg. Nigdy nie jest człowiek. Drugi człowiek może nas uczyć, może nam towarzyszyć, tak? Może nas trochę wspierać, ale on nigdy pewnych rzeczy nie zrobi. On nie zmieni twojego życia, on nie zmieni twojego myślenia, on nie napełni cię duchem. Żaden człowiek tego nie zrobi. Ja dzisiaj od rana wołam o Ducha Bożego, bo tak troszkę czuję się no, wyeksploatowana, więc mówię Duchu Święty, to znaczy, że, że gdzieś Ciebie już potrzebuję, że potrzebuję, żebyś wypełnił mnie swoim duchem. I może zanim będę dalej mówić, to, to chcę się pomodlić za każdego z Was o Ducha Świętego z rana. Przyjmijcie Ducha Bożego, bo On chce się dać. On czeka, by się wylać. Duchu Święty, przyjdź do każdej osoby, do każdego serca, do każdego umysłu, do każdego życia, do każdego dnia. Przyjdź, Duchu Święty, wylej się Twoją mocą na każdą osobę, na każdą osobę w tych zmaganiach, w których każda ta osoba jest, w zmaganiach, które toczą się w głowie, w sercu, w ciele, które toczą się w życiu, w rodzinie. Przyjdź. Tym, którzy nie mają siły, sił dodaj. Tym, którzy nie mają wiary, przymnóż tej wiary. Przyjdź, Duchu Święty, proszę Cię, wzmacniaj każdą osobę mocą Twojego działania, mocą miłości, którą masz do każdego z nas, błogosławieństwa, które masz do każdego z nas. Proszę Cię dzisiaj szczególnie za Magdę i proszę Cię za wszystkich ludzi, którzy borykają się z uzależnieniami. Panie, pokaż im drzwi, pokaż im drzwi, pokaż im wyjście i udziel im ducha, który jest sprawcą chcenia i działania. Udziel ducha, który jest sprawcą chcenia i działania. Amen. Słuchajcie, poranki, które jakby zaczynamy i kiedy pomijamy w naszej modlitwie osoby Ducha Świętego, no niczym dziwnym nie jest, że tych sił nam brakuje, że zapał w nas gaśnie, że chęci mamy inne, że pewne rzeczy nam się nie układają, że nie jesteśmy w stanie pójść i dalej robić to, co zamierzyliśmy w danym dniu, że nie jesteśmy w stanie kontynuować tej przemiany naszego życia, przemiany myślenia bez Ducha Bożego. I dzisiaj chcę was zachęcać do tego, żeby, żebyście szukali w nim bliskiego przyjaciela, żebyście szukali w nim pocieszyciela, żebyście szukali w nim osoby, która będzie was wspierać, która będzie pokazywać kierunki, która, uwaga, przyśle specjalne osoby, która przyśle, posłuży się ludźmi, którzy pokażą wam też te kierunki, którzy może przyniosą słowo do waszego życia, może przyniosło, przyniosą ciepło do waszego życia, ale ja bym chciała, żebyśmy dobrze wiedzieli, że adresatem, że osobą, która nadaje tę wiadomość do nas, jest Duch Święty. Że On się posługuje każdym z nas. Posługuje się tobą, posługuje się mną, ale tak naprawdę On chce spotykać osobiście ciebie. To nie będzie tak, że, że kiedy Bóg przychodzi do serca człowieka, to ktoś inny pewne rzeczy zrobi. To ja tak zawsze troszkę się uśmieję, tak jak ktoś do mnie mówi: Ewa, jak będziesz miała wolną chwilę, to weź mnie tam wciśnij. Ewa, jak będziesz miała wolną chwilę, to weź zadzwoń do mnie, to się spotkamy, nie?
To jest takie, że my składamy na kogoś odpowiedzialność. Jeżeli ty chcesz się ze mną spotkać, to ty pytaj mnie, szukaj mnie i patrz, czy ja może mam tę wolną chwilę, tak? I to jest tak samo z Duchem Świętym, że mówimy, o Duchu Boży, to jak będziesz miał tam wolną chwilę, to weź się przyjdź mną zajmij. Ty wołaj do Boga, proś Go, niech On ci pokazuje drogi, czy to dotyczy, słuchajcie, twojego życia, twoich relacji, twojej firmy, twojej pracy, twojej codzienności, twojego dobrego lub złego samopoczucia. Duch Święty jest osobą, która chce przychodzić i chce się nam dawać. I On od rana już czeka niecierpliwie, żeby się Tobie i mi dać, żeby dodać nam sił, żebyśmy mieli te siły, by pójść za Bogiem, by podjąć właściwe decyzje, by dokonywać tych właściwych wyborów, nie, żeby nie ulegać nastrojom, nie ulegać podszeptom złego, ale żeby mieć siłę, by powiedzieć nastrojom nie i robić to, co należy, żeby powiedzieć złemu nie i robić to, co należy, żeby dokonywać tych właściwych wyborów. Bez mocy Ducha Świętego jesteśmy naprawdę targani wiatrami. Bez mocy Ducha Świętego jest nam bardzo ciężko, jest nam bardzo ciężko rzeczywiście dokonywać tych właściwych, pełnych wolności wyborów. Więc od rana chcę was zachęcać do tego, żebyście modlili się językami. Że jeżeli jedziesz autem gdzieś, tak, masz taką możliwość, bo ja wiem, że nie zawsze jest taka możliwość, ale jeżeli jesteś w domu, masz, patrzę na przykład Zuzię, Zuzia pewno będzie czekała zaraz na jakąś klientkę, tak? I zanim ta klientka przyjdzie, to czy usiądziesz w tym swoim gabinecie, czekając na tę klientkę i zaczniesz modlić się językami. Po co? Po to, żeby stworzyć pewną przestrzeń. Ostatnio słyszałam, że w pewnym kraju, w którym pogoda, warunki są niesprzyjające do tego, żeby trawa rosła, kwiaty kwitły i żeby ta zieleń taka wybujała była wokół, stworzono takie ogrody pod kopułami, w których właśnie są, jest takie sztuczne środowisko, ja bym powiedziała, jest utrzymywany odpowiedni klimat, czyli tam jest nawilżenie, temperatura, no wszystko jest właściwe, nawadnianie tych roślin, po to, żeby te rośliny, które naturalnie w tym środowisku nie rosną, żeby tam rosły. No i e, bardzo często ludzie, którzy biorą ślub, e, decydują się na to miejsce jako na miejsce przyjęcia tego weselnego, właśnie po to, żeby być w innej atmosferze niż, y, niż na co dzień żyją. To tak, to tak jak my byśmy tutaj w Anglii powiedzieli, że no, żeby zapewnić sobie słońce, no to możemy sobie jakieś tam warunki, y, warunki stworzyć. I powiem wam tak, że to tak właśnie wygląda w życiu, że Bóg chce nam stworzyć y, w naszym sercu taką atmosferę, którą my będziemy nieśli. I na przykład, tak jak nasza Zuzanka ma przepiękny gabinet tam kreowania i stylizowania paznokci, tak? I każda z nas, jak tam zachodzi, to czuje się cudownie, tak? A żeby jeszcze dodać taki element tego, że usiądziesz te dziesięć minut wcześniej, pomodlisz się za każdą osobę, która przyjdzie, będziesz modlić się językami po to, żeby klimat i atmosfera w miejscu, w którym jesteś, była inna. Czy kuchnia J-foodowa moja, tak? Czy wejdziesz do kuchni i po- pomodlisz się, yy, przywołasz Ducha Świętego, będziesz sobie tam mruczeć yy, w językach pod nosem, po to, żeby atmosfera w miejscu, w którym pracujesz, była inna i ludzie jak będą tam wchodzić, oni będą oddychać. I tak jest z ludźmi. Ludzie, którzy są napełnieni Duchem Świętym, którzy tego Ducha Świętego szukają od rana, mają go w sobie, to, to ja wiem, że atmosfera we mnie się zmienia na inną w momencie, kiedy ja wołam o tego Ducha, kiedy jadę autem w kierunku Francji Street, czy na jakieś spotkanie z osobą, modlę się językami, dobrze wykorzystuję ten czas, mówię Duchu Święty, że nie chcę iść nigdzie, gdzie Ty nie idziesz ze mną, nie chcę robić niczego, jeżeli Ty nie robisz ze mną, tak? I wtedy ta atmosfera jest we mnie i wtedy ja ten klimat i tę atmosferę, gdziekolwiek idę, to wnoszę, tak? I, i, i ludzie, którzy są obok mnie, mogą się tą atmosferą, wiecie, nacieszyć i ogrzać. Więc ym, kiedy napełniamy się Duchem Świętym, kiedy Bóg robi te ogrody w nas i kiedy te ogrody się już w nas dzieją, to wtedy kreują się też inne myśli. Myśli, które są pełne Ducha Świętego. Myśli, które mają swoje korzenie w pomysłach do Ducha Świętego, od Ducha Świętego, nie? I wtedy zmienia się wiele. I wtedy Królestwo Boże przychodzi do ludzi i oni nawet o tym nie wiedzą. Często ja widzę, że ludzie upatrują, że ja będę zbawieniem, że ja będę pocieszeniem, nie? Ale to nigdy nie jestem ja. Tym zbawieniem, pocieszeniem jest Duch Święty, którego ja zapraszam do siebie, którego ja zapraszam, by siadał mi na ramieniu, którego ja zapraszam, żeby był w moim sercu, był w moich myślach, tak? Był w moim sposobie postrzegania wszystkiego. Modlę się językami i wtedy tak się dzieje. Zuzia, napisz mi, że obiecuję, że będziesz tak robić, że znajdziesz te dziesięć minut zawsze, żeby to zrobić. Czy kuchnia, tak, J-Foodowa, że, że zrobicie to, że niezależnie od swojego nastroju, swojego nastawienia, humoru, yy, jakiejś bezsilności, którą macie lub jej nie macie, że kiedy zaczynacie swoją pracę, yy, tak, to, to będziecie... Zuzia napisała tak, dziękuję Zuziu. <laughs> To będziecie, to będziecie chcieli tę atmosferę przy, przywoływać. Będziecie chcieli robić ten klimat, nie? I to jest bardzo ważne.
To jest bardzo ważne, żeby nieść ten klimat, żeby taki klimat kreować i wtedy nie ma w tym nic sztucznego, nie ma żadnej pozy, tak? Ale wiecie, co się dzieje jeszcze? Dzieje się to, że kiedy ja na przykład tak czuję, że czasami już nie mam sił, nie? I myślę sobie, kto jeszcze i co jeszcze, nie? I po prostu jak to dźwignąć? I kiedy robię takie rzeczy, to ja widzę, że to nie jest tak, że ja mam nagle orli taki zryw, wiecie, że ja startuję do lotu i w ogóle. Nie, nie jest tak. Ale tak czuję, że, że te siły we mnie są, że jestem jak ten dzban, w którym się mąka nie kończy i oliwa się nigdy nie kończy, nie? Że, że kiedy to robię, to te nowe zasoby się pojawiają. Wcale nie czuję się jakoś taka bar- bardzo, wiecie, silna i taka fu. Są dni, że tak jest, tak? Że to działanie Boga jest silne, a są dni, że mam takie wrażenie, że coś się ledwo we mnie, we mnie tli i, i jestem jak to kadzidło przed Najświętszym Sakramentem, że ten mały dym się unosi, tak? Ale żyję, ale idę, ale daję radę i pomimo różnych okoliczności trudnych widzę, że pomimo tego, że jest jakiś duży nawał, ja jestem w stanie podejmować dobre decyzje, tak? Ja, <laughs> Jola pisze, ja pielę i wołam do Ducha Świętego. No tak, no i tak trzeba. Więc idę i wiecie co, to chyba nie jest nawet tak, że Bóg nam daje takie siły, że my mamy zmagazynowane siły, czujemy się mocni, dajemy radę, ale wiecie, że ja czuję, że ja mam te siły, żeby zrobić następny krok, żeby przeżyć następny dzień, żeby jakby przebaczyć kolejnej osobie, żeby przebaczyć znowu, tak, żeby... Nie wiem, czy mnie rozumiecie. Napiszcie, że rozumiecie, że wiecie, o co mi chodzi, tak, bo chcę wam to przekazać, że żebyśmy pozwolili zapalać się Duchowi Świętemu, żebyśmy nie wieszali się na, na kimś, ale żebyśmy chcieli być tym ogrodem. Jest taka pieśń, której ja ogólnie bardzo nie lubię. Uważam, że to jest okropna pieśń, ale tekst zaczyna się cudownie. To Zosia Bratańska nasza lubi tą pieśń. Już teraz kwitną we mnie twe ogrody, nie? I to jest właśnie chyba ta myśl. Ja rozumiem autora tej pieśni, co chciał powiedzieć. Już teraz kwitną we mnie twe ogrody, tak? Ja to przywołuję po to, żebyśmy spotykali ludzi, którzy, którzy będą uczestnikami tego, tego Królestwa Bożego, które będzie wokół nas, na przykład w tym zamkniętym gabinecie u Zuzi. Zuzia, pomódl się, wpuść klientkę, od razu zamykaj drzwi, <laughs> żeby nie uciekło, nie? Że, że my tworzymy tę atmosferę i ludzie wchodzą w tę atmosferę, nawet o tym nie wiedząc. My ich nie gwałcimy tam, tym, tak? Ale powodujemy, że oni rzeczywiście nasiąkają tym i nasiąkną raz, nasiąkną dwa, nasiąkną trzy, nasiąkną cztery. Ich serce zacznie mięknąć i być może te wszystkie obwarowania, te skorupy, te światy ucieczek, że to wszystko padnie w tym człowieku w momencie, kiedy z nim przebywasz, że kiedy opowiadasz, kiedy mówisz, kiedy, kiedy niesiesz tą atmosferę, tak? No to jest bardzo ważne, bardzo ważne. Powiem wam, wczoraj mieliśmy spotkanie a propos naszych rekolekcji wakacyjnych i te myśli, które się we mnie jakby tak tworzą od tej rozmowy, te, te, te wszystkie jakieś takie wizje, które mam i te wszystkie moje chcenia, które nagle pęcznieją we mnie, jakby powodują taki entuzjazm, że ja już się tych rekolekcji nie mogę doczekać, że ja już chcę tym dzieciom mówić, bo będziemy dużo do dzieci mówić o Panu Bogu, będziemy modlić się o wylanie Ducha Świętego na dzieci nasze, na to, żeby, żeby ta atmosfera się działa, bo, bo chcemy, żeby te ogrody stawały się coraz większe, chcemy, żeby, żeby te ogrody były ogromne, chcemy zajmować tę przestrzeń w Halifax yy, przez miejsca pracy nasze, przez to, co robimy, chcemy te wszystkie rzeczy. Yy... <laughs> Magda Konikiewicz pisze, Magda, doskonale Cię rozumiem. Więc chcemy, żeby te ogrody się łączyły, żeby ta przestrzeń, ta atmosfera się zmieniała. Kiedyś był taki film, bodajże tytuł tego filmu to była Polian, po, Polianna, tak? Był taki film. I ta dziewczynka była w pewnym mieście i zobaczyła, że tam wszyscy ludzie się kłócą, są ciągle smutni, pewne rzeczy, no takie nieciekawe się dzieją. I ona postanowiła, że ona zmieni świat. I zaczęła y, zmieniać świat w ten sposób, że kiedy szła ulicami miasta, uśmiechała się do każdej osoby, którą mijała. I ludzie, tak, Polianna, dziękuję bardzo. Y, I ludzie, ludzie y, na początku różnie reagowali na to. Skracając historię, w konsekwencji atmosfera w mieście się zmieniła. Czy staniesz się osobą powodowaną Duchem Świętym, napełniającą się Duchem Świętym, po to, żeby uśmiechać się do świata i żeby jakby tym uśmiechem i pięknym spojrzeniem wlewać ciepłotę w serca innych ludzi? Muszę wam powiedzieć, że wczoraj już w pewnym momencie ja naprawdę pękłam. I jak już pękłam, no to pomyślałam sobie, no to rzeczywiście już po prostu ja potrzebuję Ducha Świętego, więc usiadłam jeszcze w aucie, w auto pojechałam pod kościół na chwilę, pomimo że to jakby zwiastowało moje spóźnienie się na, na spotkanie, pojechałam pod kościół, nasz Saint Mary's, i się pomodliłam i powiedziałam: Duchu Święty, proszę Cię, I jakby dało mi to nową atmosferę do serca. Ja bym powiedziała, że dało mi to siły. Więc zapraszam Was serdecznie do takich dróg, do stawania się ogrodami, do przywoływania Królestwa Bożego, do tego, żebyśmy chcieli. Zapraszam i dobrego dnia Wam życzę. I Ducha, Ducha Świętego Wam życzę. Tego, żebyście Wy pamiętali o tym, żeby o Niego zawołać i poprosić, bo On chce się dać bardzo, bardzo. Pa, kochani, dobrego dnia. Pa.